Cześć kochani, od jakichś dwóch tygodni, pewnie ponad dwóch tygodni, jestem posiadaczką ym, takiego epilatora laserowego do pracy w domu. Jest to Remington i ja Wam odczytam, jaki to jest kod I P L sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Taki model jest, ponieważ u mnie się nie wyostrza. Taki mam sprzęt. E, I powiem Wam, że ja już wykonywałam kilka zabiegów tym laserem. Przychodzi on nam w takiej o formie. Jest tutaj głowica, którą również można wyciągnąć. De-, trzeba ją czyścić. Do tego jest przeznaczona taka ściereczka specjalna, żeby tutaj nie zostawały żadne brudy. Ona musi być bardzo dobrze wyczyszczona, ta lampa. I przed wykonaniem tej epilacji laserowej musimy się wykąpać, zmyć z siebie wszystkie y, balsamy, y, dezodoranty. Jeżeli, no ja Wam dzisiaj na-, przedstawię to na y, paszę, będę pachę depilować i ona musi być również sucha, także nie może być spocona. Y, musi być wygolona, ale nie może być wyrwana, czyli że nie można pozbyć się cebulek włosa, ponieważ to idzie właśnie przez ten wygolony włosek do cebulki włosa. I jak ja to wykonuję? Włączam go. Tutaj mam taką ikonkę z dłonią. Przystawiam swoją skórę, żeby mi sczytało, jaki mam kolor skóry. Ok, świecić się zaczyna wszystko na zielono i ona zaczyna tak huczeć jak suszarka delikatnie. Ale mi się to wszystko na najniższy poziom yy, zmieniło, więc plusem ja sobie zrobię na najwyższy poziom. Tak to wygląda. I zacznę depilować. Yy, to będzie wydawało taki dźwięk, powiedzmy sobie, że ptasi ćwierk, i wtedy będę wiedziała, że będę mogła dokonać strzału.
Czy to boli? Moi drodzy, jedni twierdzą, że to boli. Inni, tak jak ja, twierdzą, że to absolutnie nie boli. Więc ja wykonuję to na najwyższym poziomie możliwości tego urządzenia pracy i wykonuję częściej niż raz w tygodniu, tak jak jest zalecane. Ja wykonuję to kilka razy w tygodniu. A nawet i też sobie powtarzam to w jednym miejscu kilkakrotnie, o tak jak teraz Wam pokażę, nie zmieniając pozycji głowicy. I już po trzecim razie czuję mocne oparzenie. Takie mocne. I oczywiście zapach palonej skóry i włosów. Im dłuższe włosy, moi drodzy, tym bardziej boli, ponieważ włosy są taką antenką i, i <laughs> pali się. No i jeżeli coś pali, no to parzy i naszą skórę. Także ja sobie to tak wykonuję. I co mogę powiedzieć po tych dwóch tygodniach i kilku zabiegach? Nic jeszcze nie mogę powiedzieć. Naprawdę nic jeszcze nie mogę powiedzieć. Na efekty trzeba będzie poczekać jakieś dwa miesiące. Ja kupiłam to też z myślą nie tylko o sobie, ale również i o swoich członkach rodziny. Kto chce, ten będzie mógł z tego korzystać. Mój syn posiada takie znamie Becketa lub się nazywa to znamie Beckhama, e, przez C pisane. Jest to bardzo rzadkie takie schorzenie, e, w szczególności u młodych mężczyzn, przeważnie pojawiające się na ramieniu. On od malutkiego miał takie tam znamie, a później to znamie zaczęło obrastać mocnym owłosieniem. I jeżeli dermatolog mu zezwoli, to sobie będzie wykonywał właśnie takie zabiegi. O ile to e, pomoże, bo tak jak mówię, no to nie jest takie mocne jak em, zabiegi w salonie kosmetycznym lub w gabinecie medycyny estetycznej, ale zawsze coś. Nawet gdyby to miało się po prostu robić i raz na kilka miesięcy później. To też moim zdaniem się opłaca, jeżeli się to posiada w domu. Ja zapłaciłam za to dwieście euro w promocji, yy, sto euro taniej.
Dobra. I teraz drugą pachę zrobię. Sprawdzę, czy się nie spociłam, bo jak będę mokra, to będzie mi bardziej piekło, ale nie. Widzicie? Takie błyski i piski. I uważam, że to jest fajna sprawa, jeżeli to by miało pomóc, a w szczególności osobom, które potrzebują tego. No wiadomo, że ja sobie też robię twarz tym, ale teraz do filmu nie będę się, y, nie zmyłam makijażu w ogóle, tylko wzięłam prysznic i wydepilowałam się, znaczy tylko wygoliłam się i yy, zrobiłam taki peeling, ale taką ostrą stroną gąbki, bo to tak właśnie ma wyglądać. Nie można tego na znamiona, nie można tego na sutki, na narządy płciowe. Ym, bikini oczywiście można, ale jakoś tam w te głębsze sfery narządów płciowych, bo różnie ludziom rosną włosy, moi drodzy, naprawdę, bardzo różnie. Także ja sobie robię twarz, nawet z tego mechu, mechu, mchu, nie, meszku, co ja mówię, <laughs> się chcę pozbyć i, i jestem zadowolona. I tak jak mówię, jeżeli zrobię raz, dwa i trzy, to już za trzecim razem mocno czuję. Ludzie mają różny próg bólu. Ja na przykład yy, co do takiego bólu mam dosyć wysoki próg bólu. Mogę się kłuć, mogę się właśnie tak delikatnie sparzać, yy, aczkolwiek nie cierpię, jak mnie boli głowa i gardło. Bardzo tego nie lubię. Także tak to wygląda. No moi kochani, polecam. Nie, jeszcze może nie polecam. Może jeszcze po prostu Wam opowiem o tym za jakiś czas, czy to w ogóle naprawdę zdało egzamin. Yy, I muszę Wam powiedzieć, że również tam pisało, że to zamyka naczynka krwionośne. Yy, jeżeli mi na twarzy tutaj zamknie naczynko krwionośne, które mam takie dosyć widoczne, to również się to przyda innym osobom z mojej rodziny.
Para, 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 riki, tiki, tak. Nie będę głupot <laughs> śpiewać, nie będę, nie będę, nie będę. Dobra, już mi głupoty w głowie. Noc idzie. I tak to, moi kochani, wygląda. Także poświąteczne depilowanko. Ja sobie jeszcze teraz po wyłączeniu się zrobię sobie bikini i łydki. Mam takie plany. A jak zmyję makijaż, to może i twarz. No i to naczynko krwionośne będę mocniej traktowała. A i teraz może Wam jeszcze pokażę po wyłączeniu, jak wygląda, o, widzicie? Ta sama lampa. Ona jest taka ubrudzona, przypalone włoski, jakieś rzeczy. Koniecznie trzeba to porządnie oczyścić. I to tą ściereczką. Ona musi być czysta, bo na początku zaniedbałam to i oj, dużo się namęczyłam, żeby to porządnie doczyścić. Ona musi być czyściutka. Tu ma taki pstryczek, który po zdaniu sygnału przez głowicę naciskamy i jest strzał. Buziaki, kochani.